Jest z nami zadowolony Przemysław Fabisiak po swojej drugiej walce w przeciągu trzech czterech miesięcy. Przemek, gratulacje. Powiedz, co zaskoczyło Ciebie u Twojego przeciwnika?
Przede wszystkim zadziorność. Zadziorność. Nie sądziłem, że będzie tak waleczny, ale cieszę się, że po raz kolejny udało mi się wygrać.
Mhm. Wyglądało na to, że pod koniec walki byłeś trochę zmęczony. Możesz powiedzieć coś więcej, jak, jak się czujesz?
Ogólnie jestem trochę osłabiony, ponieważ ostatnio trzyma mnie gorączka, ale doszedłem do siebie, no i starałem się dać z siebie wszystko.
Mhm.
No i udało się.
Jakieś zbliżające się kolejne wyzwania?
Na razie chciałbym trochę odpocząć. Jeżeli dobrze pójdzie, to uda mi się zawalczyć w połowie lutego, a jeżeli nie, no to będziemy myśleć w Rybniku, jeżeli się nie uda.
A gdzie? Mhm. Dobrze, w takim razie powodzenia i dzięki.
Dziękuję.